Czy da się zbudować wysoką odporność organizmu w zaledwie kilka dni? W sumie badania naukowe pokazują, że tak, więc sprawdzę to na sobie. Dobra, już to sprawdziłem. Działa, praktycznie wszystkie te rzeczy można zrobić niemalże za darmo, a przy okazji występują efekty uboczne w postaci lepszego samopoczucia i większych zasobów energetycznych.
Ostatnie dwa lata miałem niesamowitą odporność. Serio, w życiu nie miałem tak dobrze. Żadnych przeziębień, żadnych infekcji. Przyszedł zeszły rok, <laughs> wrzesień. Przeprowadzka z powrotem do Warszawy. Dzieci po kilku latach edukacji domowej do szkoły. Jakoś w listopadzie przestałem robić praktycznie wszystko poza łykaniem witaminy D. Na efekty nie musiałem długo czekać. Tuż przed świętami oberwałem tą grypą. W życiu nie byłem tak chory. Jeszcze wczoraj bolały mnie tak zatoki, że czułem wszystkie plomby i chciało mi się płakać. Stwierdziłem trochę tak metodą <laughs> a la Chodakowska, odzyskam e, odporność w trzy cztery dni, a przynajmniej zresetuję ją sobie i zboostuję tak, że potem bardzo łatwo będzie mi wrócić na właściwe tory i odzyskać wszystkie inne rutyny, które robiłem.
Drogi pamiętniczku, nie jadłem od szesnastu godzin i nienawidzę wszystkich.
Najpierw głodówka. Zacznę od procesu autofagii, czyli zjadania się organizmu od środka. Za odkrycie i opisanie tego procesu w dwa tysiące szesnastym roku Nobla otrzymał Japończyk, profesor Yoshinori Ohsumi. W skrócie, w trakcie głodówki nasz organizm zaczyna zjadać komórki, wybiera te zniszczone, słabe, stare, w związku z czym oczyszczamy się, a na ich miejsce wkrótce powstaną nowe, troszeczkę lepsze. Ja wykorzystam trzydniową wersję głodówki. Autofagia jest czadowa i prawdopodobnie ona sama wystarczyłaby, żeby przez te trzy dni sporo odbudować. Na szczęście są inne metody, które pozwalają w jeden nawet do trzech dni odzyskać znowu sporo odporności. I mam na myśli tutaj stresowanie organizmu. Nie, nie mam na myśli chronicznego stresu kortyzolowego, który może nam zafundować jakieś kiepskie miejsce pracy, szkoła czy związek z toksycznym partnerem. Mówię o krótkotrwałym, intensywnym stresie, kiedy nasze ciało myśli, że walczy albo że zaraz umrze i wtedy odpalają się nasze pierwotne mechanizmy przetrwania. Głównie polegają one na dostarczaniu nam adrenaliny i kortyzolu, ale to potrafi zdziałać cuda. Prawdopodobnie znasz niejedną taką metodę, ponieważ one w ciągu ostatnich kilku lat zyskują na popularności, są coraz lepiej przebadane. Mam na myśli takie działania jak sauna, oddychanie, czy zimne prysznice lub morsowanie. Ja zastosuję wszystkie trzy i zaczynam od najprostszej, najbardziej dostępnej dla wszystkich, czyli oddychania.
Po instrukcje i porady polecam iść do źródła, czyli do Wima Hofa. Ja, kiedy to nagrałem, to wygląda to jak nawiedzenie przez Jacka Nicholsona i w sumie już się nie dziwię, że moja żona nie chce tego robić. Dzień drugi. Drogi pamiętniczku, nie uwierzysz, ale ciągle jestem głodny, a do tego jest mi piekielnie zimno.
Najgorszy dzień bez jedzenia to zawsze jest ten drugi, dlatego dzisiaj będzie dużo herbatki i różnych ciepłych naparów. Cel na dziś to żyć w miarę normalnym życiem, nie dać się organizmowi wyziębić.
Mam kryzys. Jest czternasta trzydzieści, minęło parę godzin od porannego nagrania. Prawie się przekonałem już raz, wytłumaczyłem sobie, że powinienem to przerwać i coś zjeść, bo jest kiepsko. Prawdopodobnie za szybko wszedłem w post, prawdopodobnie powinienem był się dłużej regenerować po chorobie. Z drugiej strony drugiego dnia nie jest to nic niezwykłego. Wiedziałem, że będzie kryzys, wiedziałem, że będzie kiepsko, nie sądziłem, że aż tak.
Wymiękłem, wróciłem do domu. Głowa bolała mnie tak, że zjadłem banana, zaliczyłem krótką drzemkę, ale nadal planuję ten spacer.
W końcu zebrałem się na ten spacer. Było zimno, było ciemno, czułem się kiepsko i finalnie miałem fatalny czas. Nie wiem, co komu chciałem udowodnić tym spacerem, pewnie coś sobie. Na szczęście potem zrobiłem mądrą rzecz, czyli porządnie się wyspałem. Dzień trzeci. I dzisiaj rano zacząłem być dorosły, zjadłem małe śniadanie, powoli wychodzę z tego postu. Potem poszedłem na spacer z moją żoną i o dziwo tempo było o wiele lepsze. Po spacerze próbowałem dołączyć zimne prysznice. Wiecie, te fajne, budujące zimne prysznice. Zaczęło się od polewania stóp i kiedy doszedłem do kolan, stwierdziłem, że dobra, chyba nie. I sobie to zmiękczę. Wybieram się zaraz na saunę. Tam myślę, że pod wpływem stu dziesięciu do stu dwudziestu stopni łatwiej będzie mi wejść pod lodowaty prysznic na pół minuty. I kiedy zjem już też normalny posiłek, jutro kiedy będę już po poście, chyba przyjdzie czas na jakieś podsumowanie.
Dzień dwudziesty czwarty. Miałem wszystko nagrać dnia szóstego, ale stwierdziłem, że ktoś może przyjść, zarzucić mi, że o, osłabiłeś organizm, teraz jest super, a za kilka dni będziesz chory. Także minął cały styczeń. Nadal nie jestem chory, nie byłem chory. Dlatego eksperyment na dzień dzisiejszy uważam za udany. Dodatkowo mam lepsze samopoczucie, więcej energii i myślę, że największa w tym rola spacerów, które są teraz praktycznie codziennie. A teraz pośmiejmy się i zobaczmy, co sobie na początku wymyśliłem, a co mi z tego wyszło. Więc ambitna wersja wyglądała tak. Dzień zerowy. Początek postu, ostatni posiłek około szesnastej. Udało się. Dzień pierwszy. Głodówka, spacer w lesie, oddychanie, sauna. Udało się głodować i oddychać. Koniec sukcesów. Dzień drugi. Głodówka, spacer w lesie, oddychanie, sauna, zimny prysznic. Udało się głodować, oddychać, spacerować i co najważniejsze przeżyć. Dzień trzeci i pierwszy raz udało się wszystko. Było wychodzenie z głodówki, więc mikrośniadanie, potem jakiś już normalny posiłek w miarę o szesnastej. Dalej niespecjalnie planowałem, ponieważ wszystko miało zamknąć się w tych trzech dniach, więc nastąpiły nieplanowane dni kolejne trzy. Dzień czwarty. Spacer, oddychanie, zimny prysznic. Już bez sauny, była akurat awaria wody, więc wykorzystałem ją do tego, że prysznic tak czy siak trzeba było wziąć. Dzień piąty. Spacer, sauna, zimne prysznice, oddychanie. I dzień szósty. Spacer, oddychanie, zimny prysznic. Dopiero w sześć dni udało mi się upchnąć zarówno głodówkę, jak i stresowanie się. Jak wyglądałby mój protokół, gdybym zaczynał go teraz jeszcze raz? Myślę, że przede wszystkim dałbym sobie troszeczkę więcej czasu po chorobie, a nie, że jednego dnia boli mnie głowa, a następnego dnia wchodzę w głodówkę. Oddychać zacząłbym najszybciej jakbym mógł, nawet tuż po chorobie. Dzień zero, oddychanie, ostatni posiłek o szesnastej, jakiś mały, I bezpośrednio po tym posiłku poszedłbym na krótki, półgodzinny spacer, żeby przyspieszyć proces wchodzenia po prostu w głodówkę. Dnia pierwszego dorzuciłbym saunę, niekoniecznie z zimnymi prysznicami, po prostu żeby się rozgrzać, kiedy byłem głodny. Dnia drugiego oszczędzałbym się najbardziej. Nie wiem, czy bym poszedł na saunę, czyli chyba najfajniej, żeby wypadał ten drugi dzień w weekend. Dnia trzeciego chyba już nic bym nie zmieniał. Zrobiłbym praktycznie wszystko tak, jak zrobiłem tym razem. Było to już jakoś tam odpowiedzialniejsze, a najprzede wszystkim łatwiejsze. Te pierwsze dwa dni zaplanowałem sobie za hardkorowe. Chciałem to dowozić, nie udawało mi się, byłem sfrustrowany, źle się czułem z głodu, więc absolutnie pierwsze dwa, trzy dni do poprawy. Dalej już taki spokojny plan był ok. W trzy dni się nie udało, super, udało się w sześć i było o wiele, wiele łatwiej. A teraz szczerze, co było najtrudniejsze? Głodówka zimą. No to był poroniony pomysł, zwłaszcza że jestem osobą, która gotuje dla całej rodziny, więc to był hardcore i katorga. W życiu zrobiłem już parę głodówek, łącznie z tygodniową tylko na płynach, ale ta w zimę była najgorsza ze wszystkich. Zimne prysznice. Zaczęcie ich po dwóch miesiącach przerwy, przedtem robiąc je dwa lata, było trudne. Żeby przeprowadzić taką akcję w zimę, musiałem się nieźle zmotywować, ale zmotywowało mnie to, że byłem tak długo chory, a odzwyczaiłem się od chorowania, więc dla mnie był to powrót. Zarówno powrót do odporności, jak i powrót do tych wszystkich, nazwijmy to technicznie, przyjemnych rzeczy, które sobie robiłem. No ale tak naprawdę to są przyjemne rzeczy. Jak już zaczniesz je robić, to dopamina i inne rzeczy ci to wszystko gratyfikują. Teraz pozostaje mi tylko nie wymięknąć i byle do wiosny. Dziękuję bardzo za twój czas i uwagę. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia wkrótce.